Twój ruch i SLD poprą wnioski o wotum nieufności wobec ministra Sienkiewicza i zgłoszą swój także w sprawie ministra Sikorskiego. To rzeczywiście trzeba odwoływać Sikorskiego, dlatego że David Cameron jest niezadowolony?
No myślę, że nie tylko David Cameron jest niezadowolony. Niezadowoleni na pewno są Amerykanie.
No i to jest powód?
Z tego, co usłyszeli. Nie, oczywiście, że to nie jest powód. <laughs> Muszę powiedzieć, że z punktu widzenia twojego ruchu, naszego programu i tego, co od dawna głosimy, to Radosław Sikorski mówi tam rzeczy, które są dla nas no, zadowalające, żeby nie powiedzieć, że wręcz zgodne z naszym programem.
No to dlaczego? To dlaczego chcecie go odwołać?
A no przede wszystkim dlatego, że co innego mówi prywatnie, co innego robi służbowo. I ten dysonans jest chyba szkodliwy i dla Polski, i dla niego.
Wielokrotnie powtarzał, że nie wolno mieć takiego służalczego stosunku do Stanów Zjednoczonych i mówił to publicznie wielokrotnie.
A po drugie minister, który zarzuca Polakom murzyńskość, no chyba jednak sam powinien się podać do dymisji.
Tak, to jest rzeczywiście sformułowanie nie do obrony, ale nie zostało użyte publicznie i pytanie, czy to rzeczywiście jest główny powód, żeby go odwołać? Ta murzyńskość?
Nie, nie. Główny powód jest taki, że te taśmy niestety utrudniają mu funkcjonowanie jako ministrowi spraw zagranicznych, co ja mówię z żalem, bo uważałem go za jednego z najlepszych ministrów w tym rządzie. No ale bardzo twarda reakcja Camerona, przemilczenie ze strony Stanów Zjednoczonych, pochwała ze strony Kremla, to wszystko wskazuje na to, że jednak on będzie miał bardzo trudno jako minister spraw zagranicznych i być może lepiej, żeby na chwilę zrezygnował z prowadzenia działalności w tej dziedzinie <clears throat> polityki, bo no jest trudno w momencie, kiedy takie nagrania się ukazują, prowadzić rzeczywiście realną politykę zagraniczną, międzynarodową. Nie wyobrażam sobie tego, jak on będzie teraz współpracował na przykład z kolegami z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych. Zawsze mu to zakulisowo wyciągną i będzie to kłopot przede wszystkim dla Polski, nie dla niego.